Nie wiem, czy pan słyszał, ale mówiliśmy o tym niedawno w serwisie informacyjnym, że we Włoszech ruszają takie zawody osób, które robią y, lody o smaku. Na przykład w zeszłym roku były sezonowe lody warzywne. Takie smaki dziwne, wie pan.
Mhm.
No i w tym roku będą na przykład o smaku szynki parmeńskiej.
Mhm, mhm.
Tu słuchacz pan Leszek proponuje, że to może być wyzwanie dla naszych producentów. Smak karkówki z grilla, proszę pana, kaszanki, rogala marcińskiego, proszę pana i hit hitów, smak parówki cielęcej, ale bez udziału cielęciny, jak to w przypadku parówek cielęcych.
Mhm. Ja najbardziej to bym lubił lody o smaku karkówki z grilla, ale na ciepło.
Na ciepło, wie pan. I myślę, że jeśli kaszanka, to koniecznie z cebulką.
Ur, ury, urywki, urywki z rozrywki.
Zaczynajmy zatem, drogi redaktorze. Filip Jaślar.
Dzień dobry. Szybciutko, szybciutko się pochwalę. Wczoraj <laughs> graliśmy na juwenaliach. Studentki, proszę pana, szalały.
No to gratuluję.
Na juwenaliach trzeciego wieku. I tak, drodzy, dziękuję.
Gratuluję.
I tak, drodzy słuchacze, kończy się kolejny sezon artystyczny. Tak, niedawno żeśmy się spotkali. A już pożegnania nadszedł czas. Jak to zleciało? No jak? Tak samo jak poparcie dla Platformy. Mój sezon artystyczny można porównać do formy Allegra sonatowego z nieco poprzestawianymi częściami. Sezon zaczyna się jesienią od Allegra. Burzliwie. Dużo nut, które symbolizują ilość koncertów, dużo wyjazdów, podróży, szybkie tempo. Potem część druga. Przypada ona zimą. Zimę porównałbym do czwartej części Allegra, do Presto. Tempo wydarzeń jeszcze szybsze niż jesienią, podróży tyle samo, tylko że po śliskim. Ja oczywiście nie narzekam. Gdyby moje życie zawodowe ułożyło się inaczej, mój kalendarz koncertowy mógłbym porównać do partii triangla w symfonii Beethovena. Kilka nut na cały utwór, a głównie triangiel ma tacet, czyli brak pracy. Część trzecia sezonu artystycznego, moja ulubiona, wiosna. To jest rodzaj skerca. Koncerty są, ale jest ich mniej, za to więcej czasu można spędzać na próbach z kolegami i na leżaczku. O płynność finansową nie trzeba się jeszcze martwić. Zakończenie sezonu, czyli wakacje. Adagio. Partia triangla. Przez dwa miesiące pięć koncertów, w tym trzy charytatywne i jeden plenerowy, a poza tym tacet. Słowo tacet nie rymuje się ze słowem debet, co moim zdaniem jest trochę nielogiczne.
Wakacje kończy napis Da capo al fine. Da capo oznacza, że wracamy na początek sezonu artystycznego. Każdego roku tak jest. Kończymy i wracamy. Jak długo będziemy w tym cyklu wydarzeń? Tutaj przetłumaczę zwrot al fine. Al fine oznacza do emerytury. I tu trzymam kciuki za pana prezydenta elekta. A gdzie spędzić upragnione wakacje? To oczywiście zależy od naszych muzycznych upodobań. Miłośnicy muzyki barokowej spędzą urlop nad strumieniem. No Bach to po niemiecku strumień. Miłośnicy moca...
Gdzie Bach płynie zwolna?
Tak, tak, tak. Miłośnicy muzyki barokowej nad strumieniem. Miłośnicy Mozarta w Warszawie na festiwalu mozartowskim. Miłośnicy Chopina, no wiadomo, w Dusznikach. Tam odbędzie się festiwal muzyki Fryderyka. Miłośnicy reggae na trawie. A ja? Ja jestem miłośnikiem muzyki Zbigniewa Wodeckiego, więc spędzę wakacje w chałupach. Będę spał, leżał, pływał na windsurfingu i będę bardzo za państwem tęsknił. Tak niedawno żeśmy się spotkali.
A słyszał pan, że Wodecki na pierwszym?
No tak, ja, ja głosowałem i będę głosował i gratulow- gratulowałem wujkowi.
To pan! <laughs> Tak? O, to proszę przekazać życzenia też od nas.
Naprawdę, pierwszy raz mu się zdarzyło. Dzięki.
No tak, Wodecki na pierwszym, ale głosować można. Zobaczymy, jak w piątek będzie. Chodzi oczywiście o listę przebojów. Bardzo panu dziękujemy za ten sezon.
Dzięki, piątkę przybijemy, panie Marcinie.
Ojej, no to zdrowo pan przybił.
Dzięki bardzo.
Filip Jaślar, do usłyszenia. My mówimy także do usłyszenia. Elżbieta Malinowska, Joanna Mielewczyk, Marcin Łukawski. Tutaj jeszcze pan Zbyszek proponuje, aby złożyć serdeczne życzenia panu Janowi Winnickiemu, bo są imieniny dzisiaj.
Przy... O tak, bardzo. Panie Winnicki, on na Ursynowie mieszkał, z tego co pamiętam, na górze miał bitwę pod Grunwaldem w przedpokoju.
Dokładnie. No miał też taki szałas w Bieszczadach, ale przecież nie będzie dojeżdżał do roboty.
Jasne.
Taki kawał. To pan dobrze pamięta. Yy, dzisiaj grały Janki, Johnny, Jaśko po naszemu Johnu.
Mhm.
No to jeszcze jeden Janek.